Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym haulu. Dzisiaj przede wszystkim mam zakupy z Hebe, ale tak naprawdę nie tylko, bo będzie mini, ale to mini wstawka z Rossmanna. Natomiast są to tak jakby urodzinowe zakupy. Dlaczego mówię tak jakby? Dlatego, że po prostu inne odcinki totalnie, ale totalnie mnie pochłonęły i po prostu się spóźniłam, bo już jest trochę po moich urodzinkach. Aczkolwiek na urodziny od Hebe dostałam SMS-a właśnie z tym, że otrzymuję rabat. Dodatkowo od mojej mamy dostałam w prezencie kartę podarunkową w Hebe, więc tak naprawdę zaszalałam i starałam się tutaj wszystkie limity spełnić, więc pokażę Wam, co zakupiłam. Zaczynamy od niekosmetycznych rzeczy, żeby na końcu zakończyć z najlepszymi. No i powiem Wam, że to był taki zakup, bo trochę brakowało mi do limitu, a trochę, bo po prostu chciałam wypróbować. Są to szampony Yumi i niestety nie jest to moja marka, jakby ubolewam nad tym, jak ktoś wie, jak zainwestować w udziały, dajcie mi znać, bo wydaje mi się, że to już jedyna rzecz, która mi tutaj pozostała. Aczkolwiek mamy szampon i mamy odżywkę. No i właśnie pani to mi poleciła do włosów przetłuszczających się i pisze tutaj to tak. Jeśli chodzi o szampon, pisze tak. Grejpfrutowa normalizacja, szampon do włosów przetłuszczających się, kompleks ekstraktów ziołowych, aloes, grejpfrut. Więc zobaczmy, czy to jakoś pachnie. Minimalnie, ale tak naprawdę nie mogę się zdecydować, czy jest to zioła, czy jest to grejpfrut, czy jest to jedno i drugie. Natomiast jeśli chodzi o tutaj odżywkę, piszę tak. Roślinna normalizacja, odżywka do włosów przetłuszczających się, kompleks ekstraktów ziołowych, olej słonecznikowy, olej tamanu i grejpfrut. Tu w zasadzie zapachu nie czuję, <laughs> aczkolwiek tak, są to dwa produkty, które będę testowała i nie ukrywam, że trochę mam bardzo wysokie oczekiwania, tak to ujmę. Jeśli nie wiecie, ja do tej pory korzystałam z Function of Beauty, które wręcz można powiedzieć, że uratowało mi moje włosy. I w chwili obecnej jestem jakiś czas już bez odżywki tego i powiem Wam, że jak podkradam inną, to jest po prostu tragedia. Moje włosy zaczynają wyglądać coraz, ale to coraz gorzej. Plus szampon mam dosłownie na wykończeniu maks jedno czy dwa użycia, więc na pewno szybko zacznę to testować i dam Wam znać, co sądzę. Ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, która nie jest makijażowa, to są to takie naklejki na pryszcze. One są z firmy Biotica, punktowe plasterki na wypryski. No i one mają 3 razy Coś takiego. I powiem Wam, że o ile są ok, o tyle moim zdaniem nie są warte ceny. Po pierwsze, miałam już tańsze zamienniki, które działały tak naprawdę lepiej. Po drugie, no trzymają się bardzo słabo. Natomiast ostatnio, słuchajcie, odkryłam takiego haka, ale to takiego haka, tylko proszę Was, nie śmiejcie się. Są to plastry na odciski. I ja na początku wykorzystałam Compeed, bo kiedyś miałam Compeed, ale teraz dorwałam na promocji w Rossmannie właśnie te z Isany. Ogólnie jeśli chodzi o Rossmanna, to były na promocji po 5 zł, teraz są po 6 w porównaniu do tych z Compeed za 20, a w zasadzie jest to jedno i to samo. Więc jest to taki tego rodzaju plasterek. To jest hydrolipidowy, czy jakoś tak się nazywa plaster, który po prostu no, niby ma służyć na odciski, ale w praktyce jest świetny na pryszcze. Możecie to sobie przeciąć i na przykład na fragment nakleić, albo na przykład jeśli macie w jednym obszarze, po prostu przykleić na ten jeden obszar i śmiało Wam przez noc się będzie trzymało w odróżnieniu od tego. A w zasadzie cenowo mam wrażenie, że to się zdecydowanie bardziej opłaca. Także serdecznie Wam tego <laughs> lifehacka polecam. Jakkolwiek dziwnie by nie brzmiał, wierzcie mi, mój chłop już mnie widział obklejoną raz tutaj na brodzie, tutaj miałam jeszcze jakieś pojedyncze, ale działa, działa, to najważniejsze. Przechodzimy do kolejnych rzeczy i tym razem kosmetyki. Ekspedientka poleciła mi te produkty z Gosha i przechodzimy tutaj do pudru. Ja nigdy nie miałam tak drogiego pudru, bo on, powiem Wam, że naprawdę jest drogi, mimo że druga rzecz była minus 50%. Jest to Gosh Chameleon Powder, który jest transparentny i podobno z wszystkiego, co mieli, ma się najlepiej sprawdzać na właśnie nieświecenie się w kamerze, więc zobaczymy, czy faktycznie jest taki super. A jeśli chodzi o to, to jest to bronzer. I jeśli chodzi o ten bronzer czy kontur, bo tak w zasadzie nazywają tutaj różnie to, to powiem Wam, że to jest najjaśniejszy odcień i tutaj się trochę zastanawiałam, bo wydaje mi się, że to swatchowałam, jeśli dobrze pamiętam. I ten ciemny po prostu wydawał się odrobinę za ciemny i ja się po prostu bałam, że nieważne ile czasu będę blendować, no to będzie za ciemny, więc mam nadzieję, że tego z kolei nie będę musiała kłaść nie wiadomo ile i na pewno tych rzeczy zobaczycie wkrótce test, aczkolwiek jakby chcę Was uprzedzić, że albo już się pojawi, albo się wkrótce pojawi, albo już był odcinek z Action, gdzie właśnie dorwałam ten puder i jest to Pretty Peach z Go Flawless, właśnie w sumie od By Max More puder, który, no nie ukrywam, słuchajcie, jest super tani. On kosztował 8 zł.
I to jest akurat właśnie ten brzoskwiniowy, aczkolwiek była jeszcze wersja ryżowa i ja go koniecznie muszę przetestować, bo nie wiem jak w waszych Action, ale w moim Action jeśli coś jest, to jest przez około miesiąc, a później znika, więc jakby nie ukrywam, że to tak minimalnie bardziej priorytet, żeby wiedzieć, czy się zaopatrzyć w więcej, czy nie. A jeśli chodzi o ostatnią rzecz z Hebe, no to tutaj mam po prostu moje ulubione korektory z Catrice. One są w kolorku piątym, no i jeśli o nie chodzi, no to po prostu są to korektory, które z tych najtańszych wersji po prostu dobrze mi się sprawdzają. Ja w chwili obecnej mam też go na sobie i uważam, że jest naprawdę spoko, fajnie trzyma, więc skoro była promka, no to zakupiłam i właśnie to dopełniło jako ostatnie mój budżet, no bo tak jak wspominałam, miałam kupon, więc trzeba było spełnić cenę. Miałam też kartę, więc chciałam ją wykorzystać naraz, a nie dzielić. Ale tak, mam nadzieję, że ten haul się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostaw kciuka w górę, no i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. A ja no cóż, mam nadzieję, że zobaczę się z Tobą wkrótce. Pa, pa!